Krówki się pasą. Wiaterek powiewa. 30 stopni mamy. Słychać go? Może trochę słychać. Dom jest dopiero tam. Tam jest akurat wiatka, dom jest za drzewkami. Tu jest blisko stodoła. I czyste pole. Czy komuś to przeszkadza? Krowom na pewno nie przeszkadza. A energię mamy. Tak to sobie pracuje. Tutaj moc jest jakby szybko przeliczana. Natomiast ten sobie średnią wyciąga cały czas z tego. I sobie tak pracuje. Powolutku. Już mamy statystyki, precyzja co jedno. Teraz mamy moc, jaka była. Ja go wyłączałem o 3000 W, to teraz znowu jakiś wykresik skoczył. Dopiero to wszystko ruszyło, że tak powiem. I się troszkę kręci, no. 30 stopni na zewnątrz, a wiaterek sobie tam powiewa, no. No jeszcze widać, trzeba to ustabilizować wszystko, żeby to grało ze sobą. Póki co.
Kolejny nam się kręci. Dom jest 200 metrów dalej. Rolnicy sobie koszą pola. Czy komuś to przeszkadza? Czy to ma aż taki hałas? Wiatr ma większy hałas niż ta turbinka. I nie zakładamy sobie tego na dachu w osiedlu domków jednorodzinnych, tak? Mamy miejsce, kawał pola, możemy sobie na takie coś pozwolić. I energia jest. Tam u góry pewnie z siódemka. Coś tam zaczął gwizdać delikatnie. A te dzisiaj tylko próbują się kręcić. A czemu? A temu.
Mamy las, południowy wiaterek, cisza, spokój, zero hałasu. Niestety człowiek się uczy na błędach, szkoda, że na swoich, ale choć nie tylko. Ale dużo wiedzy się z tego wyniosło. I wiem, że to się opłaca w innych miejscach niż takie. No, u kogoś zobaczyłem coś takiego, no to w życiu bym nie postawił turbiny wiatrowej. Ale przychodzi zachodni wiaterek, północny, północno-wschodni, a tam i filmiki są, tak, po 10 kW i mi to nie przeszkadza. Ja mam 60 metrów od domu. O, przejeżdżająca koparka robi więcej zadymy niż cokolwiek innego. Także łapcie słońce, łapcie wiatr. Jest dobrze.